Marek Wnukowski, wirus. Szkoły zamknięte, dzieci w euforii, nigdy do nauki już ich nie zmusza. Zero spacerów to wzrost kalorii. Wszystko za sprawą złego wirusa. Siedzą i patrzą w ekran laptopa. Głodne, w piżamach, nic ich nie rusza. Oczy czerwone, trętwieje stopa. Wszystko za sprawą złego wirusa. Za oknem cicho, puste ulice. Mama od rana sprząta w rytm blusa, tata prasuje, biedni rodzice. Wszystko za sprawą złego wirusa. Nazajutrz znowu mama w łazience, tata wpatrzony na film z USA, dziadek policzył włosy na ręce, wszystko za sprawą złego wirusa. Nudy nieziemskie, czas ledwo tyka, kot śpi od wczoraj i nic się nie rusza, każdy osobno, taka taktyka. Wszystko za sprawą złego wirusa. I tak dzień za dniem w tej kwarantannie tracimy rozum, chudniemy w uszach. Jedyną frajdą jest kąpiel w wannie. Wszystko za sprawą złego wirusa. A pani w radiu bezmyślnie klepie. W dodatku słychać, jak tym się wzrusza, że wszędzie dobrze, w domu najlepiej. Wszystko za sprawą złego wirusa. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.